Wodociągi białostockie. Tradycja i nowoczesność. Białystok. Centrum administracyjne województwa podlaskiego i stolica ekologicznego regionu znanego jako Zielone Płuca Polski. Ponad trzystutysięczna aglomeracja, największa w północno-wschodniej Polsce, tętniąca łagodnym rytmem i pozytywną energią mieszkańców. Swoistym krwiobiegiem miasta jest płynąca podziemnymi arteriami woda. Bez niej życie byłoby bardzo ciężkie. Na początku ostatniej dekady dziewiętnastego wieku leżący w zaborze rosyjskim Białystok liczył ponad sześćdziesiąt tysięcy mieszkańców i stawał się dużym ośrodkiem przemysłu, głównie włókienniczego. Brak ciągłej dostawy wody był na tyle uciążliwy, że ówczesna Rada Miejska zawarła kontrakt z inżynierem Michałem Autuchowem, budowniczym i akcjonariuszem wodociągów w Moskwie i Petersburgu, na budowę i eksploatację wodociągu miejskiego. Dzień podpisania umowy czternastego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego roku zapoczątkował działalność Wodociągów Białostockich, pierwszego przedsiębiorstwa komunalnego w Białymstoku i jednej z najstarszych firm wodociągowo-kanalizacyjnych w Polsce. W ciągu dwóch następnych lat wybudowano ujęcie głębinowe ze stacjami pomp i filtrów. Rurociągiem długości ponad dziesięć kilometrów doprowadzano wodę do centrum miasta. W ulicznych punktach sprzedaży kupowano wodę, płacąc za nią nie pieniędzmi, lecz specjalnymi żetonami o nominałach jednego i dziesięciu wiader. Zgodnie z kontraktem w ciągu jednego dnia dostarczano sto tysięcy wiader, czyli w przybliżeniu tysiąc metrów sześciennych wody. Około tysiąc dziewięćset dziesiątego roku zaczęły powstawać pierwsze kanały ściekowe. Z biegiem lat system wodociągowo-kanalizacyjny był rozbudowywany. W studwudziestoletniej historii wodociągi białostockie przechodziły różne koleje losu, włącznie z niemal doszczętnym zniszczeniem podczas drugiej wojny światowej. Nawet w kryzysowych czasach jesteśmy stale z mieszkańcami. Dziś jesteśmy bardzo nowoczesną firmą, zaangażowaną w życie aglomeracji i świadomą związku z lokalną społecznością.
Kilkakrotnie podlegaliśmy też przekształceniom strukturalnym. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku jesteśmy spółką z ograniczoną odpowiedzialnością, własnością miasta Białegostoku i sąsiedniej gminy Wasilków. Dostarczamy wodę pitną dla ponad trzystu tysięcy odbiorców. System wodociągowy miasta jest jednocześnie zasilany z dwóch kierunków. Pierwszy bierze początek w Wydziale Produkcji Wody Pietrasze Wasilków z ujęciem na rzece Supraśli. Drugim źródłem zasilania jest Wydział Produkcji Wody Jurowce, bazujący na studniach, które pobierają wodę z warstw czwartorzędowych. Woda z rzeki jest w kilku miejscach ozonowana i filtrowana. Podlega też uzdatnieniu chemicznemu oraz filtracji węglowej. Na końcu poddawana jest dezynfekcji, która chroni przed obecnością bakterii i mikroorganizmów. Woda podziemna przechodzi procesy ozonowania wstępnego, filtracji i dezynfekcji. Po uzdatnieniu woda z obydwu kierunków łączy się w sieci wodociągowej, którą dociera do odbiorców. Wodociągi białostockie dostarczają tylko wodę zimną do wodomierza głównego. Priorytetem jest doprowadzenie wody czystej, bardzo dobrej jakości oraz oczyszczenie ścieków i bezpieczne oddanie ich przyrodzie. Ten cel przyświecał dużemu przedsięwzięciu inwestycyjnemu zrealizowanemu w latach dwa tysiące trzecim do dwa tysiące ósmym, współfinansowanemu z funduszy Unii Europejskiej. Projekt pod nazwą Poprawa jakości wody w Białymstoku objął wspólnie zadania z dziedziny uzdatniania wody, oczyszczania ścieków oraz przeróbki osadów ściekowych. Jego realizacja w pięćdziesięciu sześciu procentach dotowana z Unijnego Funduszu Spójności została oceniona bardzo wysoko.